Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, mam dla Was jedno pytanie, bo właśnie wyjechałem ze stacji benzynowej. Zatankowałem za sto pięćdziesiąt złotych. Troszkę ze smutkiem i żalem popatrzyłem sobie, ile dzisiaj kosztuje litr paliwa. Ale co jest bardzo ważne, właśnie złapałem się na tym, że ja mam taki nawyk. Rzeczywiście, ja leję za sto pięćdziesiąt złotych, co by się nie działo. E, może trochę jak, <laughs> nikomu nie ujmując, jak ta blondynka w kawale próbuje oszukać podwyżki cen paliwa, no bo przecież jak to? No ja tankuję zawsze za sto pięćdziesiąt, więc ja nie widzę nigdzie, żebym płacił coś więcej. Ale tak naprawdę po prostu ja mam taki zwyczaj, trochę zwyczaj, a troszeczkę jest to też oczywiście uzasadnione tym, że yy, nawet kiedy lecę w trasę, wiem, że mam przed sobą, nie wiem, czterysta pięćdziesiąt pięćset kilometrów do przejechania, to jak zatankuję za sto pięćdziesiąt złotych, to wychodzi, no średnio powiedzmy, niecałe trzydzieści litrów paliwa, co pozwala mi przejechać jakieś dwieście pięćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt kilometrów, więc wiem, że dzięki temu od razu w nużącej podróży, zwłaszcza po autostradach, będę miał jakąś przerwę, relaks, może jakąś kawę, jakiś odpoczynek, chwilę się przewietrzyć, żeby obudzić się też i znowu wsiąść za kierownicę lekko odświeżonym do jazdy, więc to jest nie tylko przyzwyczajenie, ale też pewien taki patent na trasy. Natomiast moje pytanie do Was jest inne. Za ile Wy tankujecie? Czy macie jakiś zwyczaj? Ja mam znajomego, który na przykład zawsze leje do pełna. Co by się nie działo? Czy ma pół zbiornika paliwa, trzy czwarte pełne, zawsze dolewa do stuprocentowego, aż odbije i tak dalej. Mam znajomych, którzy też tankują za sto pięćdziesiąt, za dwieście, za pięć dyszek. No, różne są te przyzwyczajenia i o te przyzwyczajenia chciałbym Was zapytać. Jak Wy tankujecie swój samochód? No, dajcie mi znać, bo chciałbym zobaczyć, czy tylko ja jestem walnięty, że leję zawsze za sto pięćdziesiąt, czy może nie jest ze mną tak najgorzej, że jednak większość jest tych, co właśnie za jakąś tam określoną kwotę tankują zawsze. Pozdrawiam Was serdecznie i szerokiej, szerokiej drogi, niezależnie od tego, za ile zatankujecie. Hej!